Cześć, jestem Cydi i witam was w nowej serii. Nazwałem ją Failcraft, a raczej Failbox, jeszcze nie wiem dokładnie, zobaczymy. Też możecie pisać jakieś swoje propozycje. Może mi jakoś w czasie gry przyjdzie pomysł, może nie wiem, wcześniej, później, zobaczymy. I będzie to seria z Yogboxa na wersję Minecrafta jeden kropka dwa kropka trzy. Potem wiadomo, może będzie to z Yogboxa, no, późniejszego. No i tak, tworzymy sobie nowy świat, oczywiście. Bez żadnych seedów, tym podobnych rzeczy. Nowy, czysty świat, zobaczymy, co się trafi. Nazwiemy go failujemy. Potem może się zmieni. I tutaj, jak widzicie, wszystko domyślnie. No i wchodzimy do gry. Będę starał się, żeby te odcinki trwały tak po piętnaście minut. To znaczy nie. Napiszcie mi, czy mają trwać od dziesięciu do piętnastu, to będę wrzucał je może codziennie. Czy mają trwać tak po dwadzieścia minut, to będę wrzucał je tak co dwa trzy dni. To już od was zależy, czy chcecie codziennie, czy co kilka dni. No bo z czasem może być ciężko. No i tak, tutaj mamy już jakiegoś ptaka. Nie wiem. Zadźgajmy sobie. No i tak. Powiem wam, że mi się bardzo podoba to, że no, na starcie otrzymujemy te podstawowe takie rzeczy i nie musimy się bawić z tym, szukać ani, no, że mamy to od razu i nie musimy no, tego szukać. Dobra. Od razu będzie trochę mięska. Przyda się na pewno. Jeszcze przydałoby się trochę owiec znaleźć i zadźgać, to się łóżko zrobi. Ostatnio nie wiem czemu, jak na tym Yogboxie startuje świat nowy, no robię świat nowy, to zawsze mnie e, no, mm, spawnuje w tym, w dżungli. Ostatnio tak cztery razy pod rząd miałem. Dobra. Coś dużo tych takich strusi. Jeśli to są strusie. Nie, nie, nie. Mm. Fajny początek. Śmierć. Dobra, zerknę se. Oho, tam coś mamy ciekawego. Pójdźmy tam. O, już myślałem, że drugi raz zginę. O, żółwik.
Zabijemy żółwika. Z niego chyba skrzynki. O, tak, skrzynki wypadły. Dwie. O, przecież tu jest ten wgrany Timber mod, czy jakiś podobny. Od razu drzewa sobie nazbieramy. Bo na pewno się nam przyda. O, z tego będzie dużo. Aha. Timber mod nie jest, ale coś podobnego. Bo Timber mod ścina tylko od tego, gdzie my zaczęliśmy, a to całe drzewo ścięło. O, <laughs> jedno drzewo i mamy ponad stack. Fajnie. Dobra, jakoś wskoczyć trzeba. Aha, tędy mogę. I pójdziemy, zobaczymy, co tam nam się wygenerowało. Trochę się boję. Co to będzie? Raczej nic dobrego. Dobra. Hmm, jakoś wskoczyć trzeba. Hmm, co to jest? Skrzynka pusta. Tutaj piecyk pusty. E, nie da się całego. Szkoda. Hmm, nic ciekawego tu nie ma chyba. Ale dobra, idziemy dalej. Może jeszcze coś ciekawego trafimy. Coś słyszę. To chyba te kryształy z Thaumcraftu. No, ale na razie wolę z nimi nie walczyć, bo mogłoby się to dla mnie, no, nieciekawie skończyć. Dobra, teraz trzeba przynajmniej ten piąty level nabić, żeby no, mieć przynajmniej cztery serduszka życia. Bo tak z trzema, no to trochę ciężko będzie. Dobra, gdzie są jakieś zwierzęta? Bo i jedzenia mamy mało i właśnie serduszek. No, myślę, że mogę z góry przeprosić, że pierwszy odcinek trochę nudny będzie. Raczej. Ale miejmy nadzieję, że później będzie ciekawie. Dobra. Parkurujemy. I bum. Nie trafiłem.
Dobra, świnki pobijemy. Nie, nie, nie. Nie chcę zginąć. W pierwszym odcinku nie zginę. Raczej. Dobra, drugi level. Przy piątym dostajemy serduszko. Jeszcze kilka świń albo czegoś podobnego i będzie. Dobra, te dżungle już mi się nie podobają. Trochę ich za dużo. Dobra. Zlagowało, ale to przez to, że wioska gdzieś powstała niedaleko. No i może się do niej udamy. Gin kurczaku. Na razie nie będę zabijał tych ludzi, co są tam. Niech sobie popracują. Bo właśnie to jest fajne, że te wioski się cały czas rozwijają i no za jakiś czas one będą większe i będą w magazynie, no i będą oni w magazynie mieli dużo rzeczy. Bo na razie pustki. To chyba sklepikarz, tak. Hm, sprzedajmy mu trochę drewna. Aha, i kasę dostajemy. Hmm. Mamy... Aha. Dobra, zróbmy sobie na drugiego srebrnego. Nie, nie da rady. Co mogę kupić? Brick mold. Hmm. W sumie to chyba nic ciekawego. Dobra, nie wiem po co tu przyszedłem. A co ty kobla niesiesz? Zabić cię? Żartuję. Aha, tu są takie jakieś ich cegły. Oni tu pracują. E, ale on głupio wygląda. Skrzynka pusta, czy nie? Pusta. Dobra, już nagrywam. Czekajcie chwilę. Aha. osiem minut, więc jeszcze tak z dziesięć. Dobra, tu na razie nic ciekawego nie widzę niestety. Może zaznaczę sobie waypointa, wioska. To potem tutaj coś pokradniemy. O, tam widzę inne biomy, więc no, pójdziemy tam. No, jedzenia za mało trochę jednak. <clears throat> Mamy nasiona. Trochę to dziwne, że ze szczurów nasiona są, ale nie wnikam, ważne, że trochę expa idzie. No, cze- czekaj. Dobra, krówki. O, trzy mięska. Dobra, zaraz będzie kolejny level. No, jak ucieka. Wow, znowu trzy. Fajnie. Dobra, jeszcze jedna krówka i powinien być kolejny level. Gdzieś tu ich było trochę. Wilka nie będę ruszał. Jeszcze szczur tu hałasuje. Dobra, jest. Dobra, mamy cztery serduszka. I to chyba najważniejsza rzecz, którą dzisiaj zrobiliśmy. No i idziemy dalej do naszego biomu zimowego. Nazrywajmy sobie kwiatków. Nie wiem po co, ale czemu nie? Giń, kaczko. Już myślałem, że coś mnie zaatakowało, bo tak zlagowało dziwnie. A to co? Sarna mała? Jaki ona dźwięk wydaje dziwny. E, miecz się zepsuł. Zaraz trzeba będzie nowy zrobić. To już jak się osiedlimy gdzieś na noc. O, wełny nie mam. Nie pójdę spać. Szkoda. No i jeszcze powiem wam, co mi się też bardzo podoba, czyli to, że teraz mamy Extra Biomes dodany do właśnie Yogboxa. I właśnie używam go na singlu u siebie, więc na pewno będzie przydatny. To znaczy to jest, no używam go na swoim świecie normalnym. Tak powiem. E, tutaj jakaś wioska. A, u, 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 u. Uciekać. Myślałem, że to przyjaciele jacyś. A tu nie. He.
O, cześć owca. No, nie uciekaj, przecież ci nic nie zrobię. No. Nie bolało jej. Ją. Jej, ją. Prawie bym spadł. Dobra, trzeba coś znaleźć i nie zginąć najlepiej. Bo byłoby nieciekawie zginąć w pierwszym odcinku. Ale już chyba o tym mówiłem. Ale spoko, spoko. Dobra, wilków pełno. Ale na szczęście nie są jakoś wrogo nastawione. Hmm. Tu mamy jakiś zwykły las. Przydałaby się jakaś wioska znowu. To już bym sobie na spokojnie skończył ten odcinek. A tu na razie nuda. Dobra, mamy las. Wow, co to? Jakieś drzewo dziwne. Hmm. Jakieś magiczne drzewo. Hmm. Możecie mi napisać, co to jest, jeśli wiecie. Ponieważ ja za bardzo nie wiem. Mhm. Ten mod na ścinanie drzewa nie działa tutaj. Myślałem, że creeper przyjdzie. Tamten. Ale na szczęście nie. Dobra, jakoś tutaj, nie wiem, dziwne to jest. Dobra, na razie nie chce mi się tego niszczyć. No, co za lagi. Znowu wioska. No. Dobra, w tej wiosce kończymy. A, dwie wioski nawet chyba. Trzy wioski. What the fuck? Nie przesadzają oni z tym? O, owce. I skończymy oficjalnie w łóżeczku.
Własnoręcznie zrobiony. Aha. W mieście jest sześć osób. Trzech facetów i trzy laski. O, tu będzie fajnie. Zróbmy sobie drewno. Craft box. O, czekajcie, czekajcie, sprawdzę coś. O, mamy tu też shelf moda w tym craft, w yogboxie, fajnie. Przyda się na pewno kiedyś do ozdabiania naszego domku, jak już się osiedlimy. Dobra, dobra, zaszalejmy, zrobimy sobie... Aha. Myślałem, że zrobimy dwa łóżka, ale mamy za mało wełny. Dobra. I stawiamy łóżko. Może tu na dole. O, tak, tak, tak. No. Mhm. Nie możesz spać, gdy potwory są w pobliżu. Chodzi chyba o tego pająka. Zadyptujmy go. Uda się, czy się nie uda? Nie. Jeszcze to okno. A może po prostu wyjdę, zabiję go. Chodź tu, pająku. No chodź tu. Skok na główkę. Giń, giń, giń. Dobra. I teraz będziemy spać. Oby. Dobra, udało się. Nie da się F pięć cisnąć, jak chcemy spać. Szkoda. No to takim akcentem koło takiej pani kończymy ten odcinek. Hmm. No, piszcie, jak macie jakieś propozycje nazwy. Piszcie, czy się wam seria podoba. Z góry sorry za pierwszy odcinek, który był nudny. No ale mam nadzieję, że później będzie ciekawiej. No to co? Mam nadzieję, że się podobało. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. Cześć!